Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie samosy, czyli indyjskie pierogi. Przeniesiemy się z tym, co mamy, troszeczkę dalej i pokażę Wam, jak pierogi smakują na drugim końcu świata, bo robimy je z tego samego, tak? Nadzienie jest podobne do naszego, tylko oczywiście nie ma boczku i jest więcej przypraw. Mam tutaj ziemniaki ugotowane, pokroiłem sobie je w kostkę, później je ugotowałem. I teraz pokażę Wam, jak zrobić takie fajne nadzienie, a później przejdziemy do ciasta. Tak więc zaczynamy. Zapraszam. Na samym początku musimy sobie uprażyć kilka przypraw. Ja tutaj mam kardamon, oni zawsze go dodają w ich kuchni. Takie trzy powinny nam wystarczyć. Do tego kmin rzymski, taką małą łyżeczkę. Dodam też trochę kolendry całej i powiem Wam tak, że kiedyś ludzie wierzyli, że kolendra zapewnia nieśmiertelność, a ponadto przygotowywali takie napary miłosne z kolendry, więc dodamy tego troszeczkę więcej. O, ja powiem Wam tak, z dwie takie łyżki, jeżeli mam być nieśmiertelny i zakochany, to może i nawet więcej. Fajny taki cytrynowy smak też ma kolendra i wszystko sobie prażymy do momentu, aż kolendra zacznie nam skakać. Bo jak zacznie skakać, to znaczy, że już jest gotowa. Uprażone, to wszystko tak świetnie pachnie w tym momencie. Ale jeszcze chwila, jeszcze nie skaczę. Popatrzcie, kolendra już nam zaczyna strzelać. No i teraz szybki motyw. Wrzucamy to wszystko do moździerza. Hop. I musimy sobie to zetrzeć na drobną masę. Ale wszystko pachnie. Popatrzcie, dym z tego wychodzi. To jest aromat. Taki cytrynowy aromat z tego wyszedł. Żeby ułatwić sobie mielenie, bo jednak te ziarna kolendry są dość twarde i nie chcą się tak fajnie tutaj nam rozetrzeć, możemy dodać odrobinę soli morskiej i ta sól pomoże nam rozetrzeć to wszystko na gładką masę. Dobra, w międzyczasie, jak ja sobie tutaj będę trzeć, wlewamy trochę oleju tutaj właśnie na patelnię i wrzucamy składniki. Ja tutaj mam imbir i czosnek, to pierwsze ląduje tutaj. Wrzucamy to na patelnię i podsmażamy. Szybka piłka, nie chcemy, żeby nam się to spaliło, więc dodajemy też takie trzy duże cebule pokrojone w kostkę. I pamiętajcie, nie chcemy, nie chcemy nadać koloru tej cebuli. Chcemy tylko, żeby ona się ładnie, tylko leciutko podsmażyła, tak zmiękła. O. W tym momencie dodajemy ugotowane ziemniaki. Popatrzcie, one są tak ugotowane, że są miękkie, ale dalej mają swoją formę, bo my chcemy je podsmażyć z tymi wszystkimi rzeczami, które tutaj mamy i chcemy, żeby przeszły tym smakiem. O.
Pięknie. Nakładamy to wszystko razem. Mieszamy. I do tego dodajemy nasze przyprawy. Tutaj jest tak kolendra cała, kmin rzymski, kardamon. Dużo. Szczyptę chili, żeby pobudzić smaki. Jeżeli lubicie pikantne, dodajcie więcej. Jeżeli nie, dodajcie mniej. No i jeszcze tak z dwie łyżeczki przyprawy curry, bo to nam doda fajny smak i kolor. O, i podsmażamy sobie tak gdzieś z 2 minutki. Niech to się wszystko nam ładnie tutaj zaprzyjaźni ze sobą. I niech odparuje wodę przede wszystkim. Teraz dodajemy zielonego groszku do środka. Pamiętajcie, żeby kupować mrożony groszek, bo ma lepszy kolor. Popatrzcie, jaki fajny ma kolor i smak już to wszystko. No i teraz przyszedł czas, żeby to spróbować. Moje jest pikantne, ale jest mało słone. Dodamy jeszcze trochę soli. Musicie sobie wyczuć, jak lubicie, prawda? Trochę soli, trochę pieprzu, może trochę przyprawy curry, może chili, może... To wszystko zależy od Was przecież. Jak lubicie. No i co? I teraz, jak już wszystko jest gotowe, to musimy sobie to ostudzić, a do środka dodamy świeżej kolendry. Musimy tylko sobie ją pokroić, o. I to wszystko dodajemy do naszej masy. Widzicie, prawie to wygląda jak masa na pierogi ruskie. Nadzienie już mamy, teraz przejdźmy do ciasta. Mam tutaj pół kilo mąki. No i musimy dodać trochę soli. Musimy sobie posolić tą mąkę, to całe ciasto. Oczywiście można kupić gotowe ciasto, ale można też zrobić swoje, dlatego też zrobimy swoje. No i tak, pamiętajcie, żeby mąkę przesiać, bo wtedy będzie fajniej się kombinować z tym wszystkim, co tutaj mamy. I na samym początku lejemy olej. O, widzicie? Takie gdzieś 4-5 dużych łyżek oleju na pół kilo mąki. Dość dużo, oni tak dają. I musimy rozetrzeć ten olej z tą całą mąką. Niech to wszystko nam się zaprzyjaźni. Tu jeszcze jest sól. O, w ten oto właśnie sposób. I teraz dodajemy letniej wody, odrobinę, troszeczkę, nie za dużo. I znowu troszeczkę. Myślę, że gdzieś szklanka powinna nam wystarczyć tej wody, żeby to ciasto nie było zbyt miękkie, pamiętajcie, musi być troszeczkę takie twardsze. Teraz musimy sobie dobrze ciasto wyrobić i zostawić je w spokoju na pół godziny. Przyszedł czas rozwałkować nasze ciasto. Ja sobie podzieliłem na takie mniejsze placuszki. No i tak, za pomocą wałka Musimy sobie rozwałkować. Tak więc samosy przecinamy. Przecinamy sobie ciasto. I najłatwiejszym sposobem jest właśnie, o, zalepić sobie ten róg wodą, bo jak to będzie mokre, to szybciej się zlepi. Hopla. Teraz tylko dociskamy. Możemy jeszcze zawinąć, żeby i upewnić się, żeby nam nic stąd nie wyleciało. Tak. Możemy robić różnej wielkości, większe, mniejsze. Ważne jest, żeby, o, zrobimy sobie taki rożek. Niech się nam to trzyma. Czekajcie. Hop. I teraz dajemy całe nadzienie do środka. Wrzucamy tutaj te ziemniaki. Fajny farszyk. Jeszcze trochę. Tak. Ubijamy, żeby też dość dużo tego farszu nie było. No i co? I tutaj tak samo zlepiamy wodą. Uciskamy. I stawiamy je w ten sposób właśnie. Na tym rogu, bo później będziemy sobie wkładać i wstawiać gdzie chcemy. Na stole czy do koszyka wkładać właśnie w ten sposób. Hop. Wrzucamy teraz nasze samosy na 180 stopni do gorącego oleju. O, widzicie? Smażą się. Uważajcie, żeby tylko się nie pozlepiały. I smażymy przez 2-3 minutki. Spokojnie. Hop. Popatrzcie, jakie fajne już się robią. Już pęcherzyki powietrza wychodzą. Kiedy samosy mają już taki złoty kolor, musimy je, o, odcedzić z tego tłuszczu, wyciągnąć. I tutaj wrzucamy je na jakąś szmatkę. Tu. O, popatrzcie, jak fajnie wyglądają, już jak w takim indyjskim sklepie. Teraz wykładamy je. Ja tutaj sobie zrobiłem jogurt. Taki fajny jogurt z kolendry i z czosnku i z jogurtu oczywiście. I takie wykładamy. To jest idealny snack. Dziękuję bardzo. To był przepis na indyjskie samosy. Życzę smacznego. No i musicie sobie przygotować takie w domu. Ja sobie jeszcze taką jedną tutaj rozkroję i pokażę Wam, jak ona wygląda od środka. O, pięknie. Farsz jest cieplutki. Bardzo chrupiące ciasto. A to wszystko dlatego, że dodaliśmy do środka olej i z niego powstało takie bardzo mega chrupiące ciasto. Do zobaczenia.